Milena Rostkowska Galant, dzień dobry. Dzisiejszy poranek przywitał nas wyjątkowo niską temperaturą. Najchłodniej było w Suwałkach, gdzie odnotowaliśmy dziś minus dwadzieścia osiem stopni. I jeszcze dziś i jutro chłodno, ale potem czeka nas stopniowe ocieplenie. Zatem sprawdźmy, gdzie i kiedy najpierw pojawi się temperatura powyżej zera. Dziś najchłodniej na północnym wschodzie, no i tu także w ciągu dnia temperatura na poziomie minus trzynastu stopni, minus dwanaście w Białymstoku, minus dziesięć, minus jedenaście w głębi kraju, minus cztery we Wrocławiu i w Opolu, a najcieplej w rejonie Zakopanego, gdzie dziś w ciągu dnia temperatura wzrośnie do zera i uwaga, pojawi się deszcz ze śniegiem. Wiatr słaby i umiarkowany, a na barometrach tysiąc siedem hektopaskali. Nadchodząca noc bardzo zimna, minus dwadzieścia trzy stopnie na Suwalszczyźnie, na Warmii, minus dwadzieścia w Warszawie, szesnaście stopni mrozu w rejonie Łodzi, a najcieplej w Kołobrzegu oraz w Zakopanem minus dziewięć. Południowa, zachodnia Polska, tu nieco więcej chmur. Śnieg może pruszyć w Zakopanem, ale chmury i mgły także na północnym wschodzie. No i to mogą być mgły marznące i mgły osadzające szadź. Na barometrach tysiąc osiem hektopaskali. A co czeka nas jutro? W ciągu dnia od minus jedenastu do jednego stopnia, czyli na południu już widać ocieplenie. Tutaj chmury i opady, uwaga, śniegu, ale w rejonie Zakopanego będzie to także deszcz ze śniegiem. Natomiast w centralnej, północno-wschodniej i północnej Polsce liczne rozpogodzenia. Na północnym zachodzie będzie dokuczał silny, porywisty wiatr. W kolejnych dniach coraz cieplej. Środa z temperaturą do dwóch stopni na południowym wschodzie, ale poza tym jeszcze będzie trzymał mróz na północnym wschodzie minus dziesięć i tu oraz w centrum spodziewamy się opadów śniegu. Czwartek z temperaturą od minus czterech do dwóch stopni, na południowym wschodzie deszcz, poza tym śnieg. Piątek tylko na północnym wschodzie z temperaturą poniżej zera, na północy śnieg. Sobota wciąż na północnym wschodzie z lekkim mrozem, natomiast niedziela przyniesie powrót mroźnej e, aury w całym kraju. Temperatura od minus dziewięciu.